Hej, siemano ludzie, sobie z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj będę otwierał saszetki i wy zdecydujecie, który piłkarz powinien albo chcielibyście, żeby znalazł się w mojej drużynie w FIFA 20, czyli w ekipie Lewandowskiego, więc w tym odcinku to wy decydujecie, czyli widzowie decydują, no i zobaczymy, kogo mi tutaj wybierzecie. No i albo uda się go trafić może w paczkach, a może go kupię, zobaczymy. Wezmę sobie tutaj do tej zabawy saszetki z Champions League 19-20. No i jestem ciekawy. Możemy brać pod uwagę może tylko karty specjalne, no zobaczymy. Dobra, słuchajcie, skoro ostatnio wyleciał mi Messi, to może weźmy sobie saszetki z Messim. A weźmiemy sobie, a niech będzie 5 saszetek. No i zobaczymy, czy wypadnie jakiś fajny piłkarz. No i czy znajdzie się kiedyś tam oczywiście w drużynie Roberta Lewandowskiego. Fajnie, że Wam się podoba ta seria. Oczywiście jutro będzie trzeci odcinek, w sobotę będzie czwarty. No i postaram się Wam tak no, prawie codziennie wrzucać, co tu się stało, tak pogięło się. Dzisiaj nie będzie, bo <laughs> wczoraj jak montowałem film, to po prostu zasnąłem i obudziłem się rano w ogóle z tym laptopem, a masakra. I dlatego <laughs> dzisiaj nie było odcinka z ekipy Lewego. Dobrze, słuchajcie, mam 5 saszetek, no i otwieramy, zobaczymy, kto ciekawy mi tutaj wypadnie. No i oczywiście zdecydujecie, którego piłkarza chcielibyście zobaczyć w ekipie Lewego. Już poprawiłem zgranie, mam, a może nie będę zdradzał. Zobaczycie, nie jutro, ale w sobotę jest nowe zgranie. Jak mówiłem na początku, to jest dla fanu, dla zabawy. Ale zgranie już oczywiście też poprawiłem. Dobrze, słuchajcie, muszę tutaj zobaczyć. Aha, dobra. Tu będzie chyba karta specjalna. No i mamy pierwszego zawodnika, Arnolda z Liverpoolu. Oczywiście nie musicie patrzeć, czy to jest zawodnik z Bundesligi, czy to jest zawodnik z Ligi Angielskiej. Obojętnie, może być on nawet na ławce rezerwowych, po prostu żeby wchodził i grał. Kogo my tutaj dalej mamy? Jest Perisic. No on idealnie by tu pasował do ekipy Lewandowskiego. Ja zrobię takie swoje typy, więc jego sobie dam tutaj. No i lećmy dalej. Diaby.
Tutaj mamy zawodnika z Galatasaray. I tutaj Kevin De Bruyne, Man of the Match. Karta specjalna. Ja Wam tutaj zostawię na górę, żebyście sobie widzieli. No takiego Kevina De Bruyne też fajnie by było. Dobrze, lecimy z kolejną saszetką. Karta specjalna powinna być chyba tutaj. No i dobra, mamy kolejnego zawodnika, jest to Sterling. Jest Sterling. Co my tutaj dalej mamy? No ten to mnie nie interesuje. Ten również nie. Ten też nie. Tam będzie ktoś z Juventusu, słuchajcie. Tu mamy Llorente z Atletico i z Ajax, przepraszam, z Juventusu. Czy to będzie Cristiano Ronaldo? No dokładnie. <laughs> Cristiano Ronaldo. I już wiem, co pewnie zaraz będziecie pisać. Dawaj Cristiano Ronaldo. No ale tutaj to bym musiał się naprawdę mieć mega farta, żeby gdzieś go trafić. No kupić to raczej go nie kupię. Wielu z Was pisało, sprzedaj Messiego. I niby to nie jest złe, bo mógłbym go sprzedać, bo teraz widziałem, chodzi za 2600, 2700. Odczekałbym trochę i może by staniał i mógłbym go znowu kupić. I jeszcze może hajsu by mi trochę zostało, ale nie, no zostawię już tego Messiego. Dzisiaj chyba prawdopodobnie ma być do zrobienia, będzie chyba Messi. Coś mi się tak, coś obiło o uszy. Ale podejrzewam, że tam będzie ciężko go zrobić. Widziałem, że niektóre karty staniały. No dobra, nieważne. Lecimy dalej. Mamy tutaj Hugo Llorisa. Tu mamy zawodnika z Walencji. No ten mnie też nie interesuje. Tete, Olympique Lyon. No i jest Savic. No i <laughs> on mi nawet dwa razy wyleciał w FIFA 20. No i mamy tutaj zawodnika z Atletico Madryt i jest to Koke. Jest Koke, man of the match. No do Ligi Hiszpańskiej no idealnie by się nadał. Dobra, lećmy z kolejną saszetką. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli macie w FIFA 20 Perisicia, co o nim sądzicie, czy jest dobry, czy nie. Ja sobie go tutaj na razie dałem. Czemu by nie? Dobrze, lećmy z kolejną saszetką. Tu już widzę, że będzie ktoś z Chelsea, ale najpierw zobaczmy, co jest w saszetce. Mamy Coutinho. No tego gościa, no myślę, że też bym był zainteresowany.
No ten gościu to raczej mnie nie będzie interesował, ten też nie. Mamy tutaj jeszcze logo Realu Madryt. Bernardeschi. <laughs> Bernardeschi. Fajnie się gościu nazywa. No i na karcie specjalnej z Chelsea mamy tutaj Kante. No jest Kante. Elegancko. No to patrzcie, jakich macie fajnych zawodników. No i ostatnia saszetka, moi drodzy. No a ktoś tutaj będzie z Benfiki. Na karcie specjalnej. Tutaj mamy logo PSG. Co my tutaj dalej mamy? Pizzi, jest i Pizzi, <laughs> Pizzi. Iwanowicz. Z Juventusu jest logo. I słuchajcie, na karcie specjalnej z Benfiki jest to obrońca. No i proszę bardzo, mamy Alexa Grimaldo. Także słuchajcie, ja tak chciałbym, no akurat fajnie mi wypadło, no bo mam tutaj dwóch zawodników z Bayernu Monachium, Perisic i Coutinho. Jeżeli chcecie, żeby ci dwaj panowie znaleźli się też w ekipie Roberta Lewandowskiego, albo możecie napisać, nie wiem, że Perisic jest słaby, jego nie, ale Coutinho, albo możecie napisać, żeby dwóch, a może ktoś będzie wolał Perisicia niż Coutinho, ale nad tymi dwoma będę się zastanawiał i chciałbym, żeby znaleźli się, ale na pewno ten zawodnik fajnie jakby był. No i słuchajcie, no i macie tutaj zawodników na kartach specjalnych i podejrzewam, że pewnie większość z Was no chciałaby zobaczyć, żeby był też Cristiano Ronaldo. No jego będzie ciężko zdobyć, ale wszystko jest możliwe z tego, co zauważyłem. Więc może się uda, ale to oczywiście wasze zdanie będzie się tutaj liczyło. Może to ma być Kevin De Bruyne, może Koke, może Kante, a może Grimaldo. Także napiszcie w komentarzu. A i zobaczymy, czy uda się właśnie któregoś z tych zawodników wrzucić do składu, czyli trafić, a może kiedyś tam kupić, zobaczymy. Także to było na tyle w tym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego dnia i jutro zapraszam o 6 rano będzie kolejny odcinek Ekipa Lewego. Pozdrawiam, do zobaczenia, trzymajcie się. A i oczywiście będą tam paczki i nawet fajny strzał był. <laughs> Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa.